Miał być Pixel, a jest OnePlus i naprawdę warto się nad nim zastanowić. Zapraszam Was na recenzję Norda dwa i tylko przypominam o ocenie tego filmu, za co bardzo Wam dziękuję. Telefon dostajemy w naprawdę dużym pudełku jak na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. W środku znajduje się oczywiście telefon, papierologia, przezroczyste gumowe etui, kabel U S B C, U S B A oraz ładowarka sześćdziesięciopięciowatowa. Jak widzicie, wybrałem wersję w kolorze, jak podaje producent, niebieska mgiełka. Z przodu i z tyłu Gorilla Glass pięć, u góry znajduje się jeden z dwóch głośników, jeden z dwóch mikrofonów, nie ma jacka, trzeba osobno dokupić przejściówkę. Na dole mamy tackę na dwie karty nano SIM, ponieważ Nord dwa ma dual SIM, drugi mikrofon U S B C oraz drugi głośnik. Z lewej mamy przyciski do zmiany głośności, a po prawej stronie przycisk power oraz mały switch do wyciszania urządzenia. Wyświetlacz ma sześć przecinek czterdzieści trzy cala, jest to Fluid AMOLED Full H D plus H D R dziewięćdziesiąt herców. Można oczywiście zmienić wartość na sześćdziesiąt, aby zaoszczędzić trochę baterii. Przy użytkowaniu obraz wydaje się bardzo szczegółowy oraz nasycony. W tej klasie cenowej jest to naprawdę bardzo dobry ekran. Telefon działa na Androidzie jedenaście wraz z nakładką Oxygen O S. Nord dwa ma dostawać aktualizację systemu aż do Androida trzynaście oraz aktualizację bezpieczeństwa przez trzy lata. Z nakładki korzysta mi się bardzo dobrze, jest wzorowana na czystym Androidzie, więc to zdecydowanie na plus. Nie ma tutaj aż tylu zbędnych aplikacji jak na przykład w Xiaomi. Mamy tutaj czytnik linii papilarnych, który nie jest najszybszym czytnikiem, ale dla mnie jest to w sam raz. Przez to, że telefon posiada osiem gigabajtów RAMu i sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci U F S trzy jeden, jest jeszcze wersja dwanaście dwieście pięćdziesiąt sześć giga oraz procesor MediaTek, który jest kompletnie inny niż jego poprzedniki i grafika Mali G siedemdziesiąt siedem. Wszystko śmiga jak rakieta, nic się nie przecina, nie przegrzewa się jakoś specjalnie dużo. Przy graniu w gry również, chociaż ja osobiście nie gram za dużo w gry na telefonie, więc najlepiej obejrzyjcie sobie jakieś testy.
Bateria ma cztery tysiące pięćset miliamperogodzin, wystarcza na około półtorej do dwóch dni pracy. Oczywiście zależy, jak korzystacie z telefonu. Dostajemy ładny czerwony kabel oraz ładowarkę sześćdziesięciopięciowatową. Ładowanie od piętnastu do niecałych stu procent zajmuje dwadzieścia minut, albo też inne opcje macie na ekranie podane. Jeśli nie mamy jednej z tych rzeczy, ładowanie będzie przebiegało w trybie normalnym, w normalnej prędkości. Ale przeczytałem w internecie, że te kable od Oppo są kompatybilne, więc jeśli wiecie coś na ten temat, możecie dać znać na dole. Wiem, że czekaliście na test aparatów, więc proszę bardzo. Aparaty na plecach są trzy, główny pięćdziesiąt megapikseli, szeroki kąt osiem mega i mono dwa megabajty. Można nagrywać filmy w cztery K trzydziestu klatkach, chociaż prosiłoby się o sześćdziesiąt klatek, bo ten telefon jest w stanie to zrobić, niestety nie ma takiej opcji, lub Full H D sześćdziesiąt klatek. Oraz w szerokim kącie, ale nie można zmienić obiektywów w trakcie nagrywania. Przedni ma trzydzieści dwa megapiksele i może nagrywać Full H D trzydzieści klatek. W tle widzicie teraz przykładowe zdjęcia. Moim zdaniem Nord dwa robi naprawdę dobre zdjęcia, jeśli chodzi o główny aparat. W dobrych warunkach oświetleniowych zdjęcia są naprawdę szczegółowe, dobrze nasycone, a w nocy, jeśli chodzi o tryb nocny, moim zdaniem jest naprawdę na wysokim poziomie. Jeśli się patrzy na te zdjęcia, nie ma tam szumów i naprawdę to wszystko fajnie, ładnie wygląda. Napiszcie na dole, co o tym sądzicie. Niestety nie można tak powiedzieć o szerokim kącie oraz mono. Chociaż kilka razy obiektywem mono udało mi się zrobić całkiem fajne zdjęcia, ale niestety tylko w dobrych warunkach oświetleniowych i naprawdę rzadko.
To jest test głównego aparatu, który może nagrywać w cztery K trzydziestu klatkach, niestety nie w sześćdziesięciu. Chociaż ten telefon ma taką moc, że mógłby tyle nagrywać, niestety nie ma takiej opcji, można tylko w Full H D sześćdziesiąt. A tak nagrywa przednią kamerą, tutaj może tylko chyba Full H D trzydzieści, więc nie ma szału, ale no tak nagrywa.
Z dodatkowych funkcji aparatu mamy tutaj wspomniany tryb nocny, tryb z długim czasem naświetlania, tryb portretowy, timelapse, hyperlapse, slow motion oraz tryb ręczny.
Głośniki stereo, które moim zdaniem brzmią dobrze, nie słychać jakoś bardzo niskich tonów, ale jest to wciąż dobry poziom. Jak wcześniej wspomniałem, trzeba dokupić osobną przejściówkę, ponieważ telefon nie ma jacka, chociaż wolałbym mieć jacka, ponieważ telefon nie jest wodoodporny. Z takich powiedzmy dodatków mamy tutaj N F C, pięć G Dual SIM, Bluetooth pięć dwa, ale niestety, jak wspomniałem wcześniej, telefon nie jest wodoodporny. Myślę, że ten telefon jest naprawdę dobry, ma bardzo dobry ekran, dobry aparat, szybko się ładuje i trzyma całkiem, całkiem. Jedyną z cech, która mnie przekonała do tego telefonu, żeby go kupić, to jest prawie czysty system, niestety nie tak jak w Pixelach, ale naprawdę tutaj nie ma zbędnych, aż tylu zbędnych aplikacji, tak jak na przykład w Xiaomi, gdzie tam jest tego pełno i plus tam są reklamy, ale tutaj naprawdę jest bardzo dobrze i mi się to podoba. A co wy sądzicie na temat OnePlusa Norda dwa? Dajcie znać w komentarzu. Pozdrawiam, cześć.